Witam Cię bardzo serdecznie dwudziestego piątego grudnia, w pierwszy dzień świąt Bożego Narodzenia. A dziś zapraszam Cię na wyjątkowy odcinek, w którym będziemy celebrować miłość, ciepło i radość, jakie niesie ze sobą ten świąteczny czas. I święta to czas pełen magii, ale również okazja do zatrzymania się, naładowania pozytywną energią i dzielenia się miłością wraz z bliskimi. I w tym odcinku zapraszam Cię do wspólnej podróży, w której wykorzystamy afirmacje, by poczuć głęboki spokój, miłość i harmonię. A teraz usiądź wygodnie i powtarzaj za mną, na głos lub w myślach, tak jak czujesz. Moje serce jest pełne miłości, którą dzielę się z innymi. W te święta otaczam siebie i innych ciepłem oraz serdecznością. Każdy moment napełnia mnie radością i wdzięcznością. Miłość, którą daję innym, wraca do mnie w obfitości. Czuję spokój w każdej chwili. Święta to czas pełen magii, która otacza mnie i moich bliskich. Dziękuję za wszystkie błogosławieństwa, które otrzymuję w te święta. Z każdym oddechem napełniam się miłością i ciepłem. Otaczam się pozytywną energią i miłością. W te święta jestem w pełni obecna, celebrując każdy moment. Moje serce jest otwarte na miłość i dobroć innych.
Cieszę się z każdej chwili spędzonej z moimi bliskimi. Święta pełne miłości i ciepła to moje naturalne prawo. Napełniam się spokojem, który daje mi ten wyjątkowy czas. Miłość wypełnia moje serce i dom. Z każdym dniem czuję się bardziej połączona ze sobą. W te święta otwieram swoje serce na wszystkie radosne chwile. Czuję się błogosławiona, otoczona miłością i ciepłem. Z radością przyjmuję każdą chwilę z bliskimi. Każdy oddech przypomina mi o magii świąt i miłości. Otaczam siebie miłością, która wzmacnia mnie każdego dnia. Święta to czas, w którym czuję głęboki spokój i wewnętrzną harmonię. Święta pełne miłości to dla mnie czas pełen błogosławieństw. Przyjmuję wszystkie radości z otwartym sercem. Miłość, którą daję innym, wraca do mnie ze zdwojoną siłą. Każdy gest miłości i dobroci sprawia, że moje serce rośnie.
Święta napełniają moje życie miłością i błogosławieństwami. Czuję się wdzięczna za każdą osobę w moim życiu i za każdy moment tych świąt. Moje serce jest pełne radości i spokoju. W te święta pozwalam sobie na pełne przeżywanie miłości i ciepła w moim sercu. Dziękuję, że spędziłaś, spędziłeś ze mną ten czas pełen miłości i ciepła. Pamiętaj, że święta to moment, w którym zasługujesz na to, by czuć się kochana, kochany, doceniana, doceniany i pełny, pełna radości. Jeśli czujesz, że te afirmacje napełniły Cię pozytywną energią, zasubskrybuj kanał, by nie przegapić kolejnych odcinków. Mówiła do Ciebie Iwona, pasjonatka afirmacji i aromaterapii, i życzę Ci wesołych, spokojnych świąt. Do usłyszenia.